No coś dużo fajniejszego. O, co to będzie za rybol? Cóż to będzie za rybol? Ale fajny rybol. Wiecie, co to będzie? Będzie chyba lin. Będzie i to bardzo ładny lin. O, ale lin! Ale lin, ładny lin. Ale bardzo ładny lin. Mamy bardzo ładnego lina. Udało się, udało się, udało się. Przyjechałem po to, po co chciałem i się udało, bo mam w podbieraku pięknego lina. Cóż za miejsce na spławikowe wędkowanie. Piękne, dzikie, no i przede wszystkim zarośnięte. Ale ja chcę dzisiaj tutaj powędkować. Tam i tam gdzieś ze spławikiem. Czy mi się uda? Co mi się uda? Czy przede wszystkim będą ryby? No to zobaczcie sami. Ja tutaj im przygotowałem przysmaki w postaci zanęty marcepanowej. Tutaj mam kukurydzę, białe robaki, czerwone robaki, chlebek tostowy. No i tutaj kukurydza. Kukurydza gotowana, już zrobiona. O, tak, tak, tak. Będzie dosypana do zanęty. Także rozkładamy zabawki, no i zaczynamy moje dzisiejsze spławikowanie na takim pięknym zbiorniku. Moim celem oczywiście są ryby, no ale przede wszystkim chciałbym złowić lina. Lina, bo na niego tutaj się w 100% bardziej przygotowałem. Także miłego oglądania i lecimy. Także zanęta już wysypana. Trzeba tą frakcję rozmieszać, bo to jest też tutaj trochę jasnej frakcji. Bogato jej narobiłem, przynajmniej nasypałem. Tak trochę dużo, dużo, bardzo dużo. No ale liczę na tak łowienie do godziny może zmierzchu. Zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie się to wszystko układało. Co prawda, wtedy będziemy podejmować decyzję, czy zostajemy tutaj, czy coś zmieniamy. No zobaczymy. Na razie plan jest tutaj. Jak zerwę szybko ze trzy zestawy, no to szybko zmienię decyzję, prawda? Poszedł cały wór. Cały wór miał pójść.
No ale to jest jeszcze mało. Mało przede wszystkim wody. Bardzo mało wody. Bierzemy wodę stąd. O, może nie będzie za dużo wody. Chyba nie. Mozolne mieszanie. Przemieszanie zanęty. Dobra. Starczy, teraz trzeba zrobić kulachy. Wrzucić ze 3-4 konkretne kulachy do wody i oczekiwać na brania jakieś. Najpierw zrobimy kulachy, żeby je wrzucić na raz. No i później będziemy sobie rozkładać boloneczki, spławiki, zaczepiać robactwo, czy też kukurydzę. Zobaczę na co będę łapał. Na pewno na początek na jednym zestawie założę kukurydzę, a na drugim białe z czerwonymi. Albo kukurydzę z czerwonym, taką kanapeczkę spróbuję skonstruować. No zobaczymy. Dobra, 3 kulachy zrobimy. Troszeczkę może przyoszczędzić tej zanęty. Jakby nie za dużo. Raz, dwa i trzy. Oja, całe ręce. Dobra, czas rozłożyć bolonki. Jedna to będzie Blast Bolo, Brine 6 metrów, a druga to Apex Bolo 6 metrów, również Brine. Spławiki, żyłki, gdzieś tam będziemy rozkładać zestawy. Tak spojrzę teraz jeszcze, który jest zestaw gdzie. Bez różnicy w sumie. Dobra, to rozkładamy wpierw ten. No i za chwilę zarzucamy. Pierwsza bolonka rozłożona. Tutaj poleci miksik. Miksik w postaci czerwony robak. O. Ej, gdzie uciekłeś mi tu tam? Mi tu tam. Tutaj mamy spory haczyk. Zobaczymy, czy nie będzie trzeba go zmieniać, tego haczyka. Tutaj mi jeden czerwony uciekł. O. Taki czerwoniec. I ze 2, 3 białe.
Dobra, trzeba je schować, bo one też już uciekają. One teraz jak trochę ciepła dostały, to takie żywe się zrobiły. Szalone wariaty. Raz, dwa i trzy. Taka spora kanapa. Taka kanapa, taka kanapa. Czy grunt tutaj będzie chyba jeszcze za mały? Trzeba tego grunta troszeczkę zwiększyć. Chcemy łapać po gruncie. To nas interesuje. Łapanie po gruncie dzisiaj. I łapanie linów po gruncie. O, dobra. Jeden zestaw jest po gruncie. Jest po gruncie. Dobra, my sobie spokojnie rozkładamy drugi zestaw. Na drugi zestaw pójdzie kukurydza i czerwony robak. Na drugi zestaw, tak jak wspomniałem, pójdą dwie kukurydze. Na początek dwie kukurydze założę. Później zobaczę, będę dokładał czerwonego robaka ewentualnie. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak to będzie się spisywało. Dobra, czy to taki grunt? Jeszcze trochę grunt zwiększmy. Jeszcze trochę. O tak. O tak. O, i czekamy. Wyrzucamy i czekamy na pierwsze ryby. O. Bolonki niech se stoją. Tutaj muszę pokombinować jeszcze, żeby ona stała bardziej stabilnie. Dobra. Pozostało nam tylko oczekiwać. Mamy coś. Mamy coś ciekawego. Wyczekanego. Co to będzie? Pod warunkiem, że uda mi się to coś wyholować przez to trzcinowisko. Ty, będzie lin chyba. Będzie chyba lin. Będzie i to bardzo ładny lin. O, ale lin. Ale lin, ładny lin. Ale bardzo ładny lin. Mamy bardzo ładnego lina. Udało się, udało się, udało się. Przyjechałem po to, po co chciałem i się udało, bo mam w podbieraku pięknego lina. Pięknego lina mam, patrzcie. Wow! Śliczna ryba.
Niesamowite. Udało się to, co żem sobie zaplanował. Ślicznie, ślicznie, super. Super ekstra. Teraz trzeba tutaj wziąć jeszcze wyhaczacz teraz. Pewnie się zapiął. Żeby go ładnie szybko odczepić. Świetnie, świetnie, jestem już podekscytowany. Bo pierwszą rybą, którą dzisiaj złapałem, jest dokładnie ryba ta, którą miałem w planie złowić. O, proszę. Taki linek. Już fajny. Już fajny linek. Ptaszki mi ślicznie śpiewają. O, a rybki ślicznie biorą. Dobra, linek odczepiony. Zostawmy, czekajcie, wędka to jest ta wędka. No patrzcie, jaki fajny, patrzcie, jaki fajny złoty prosiak. Uspokój się. Uspokój się. Śliczna ryba. Ale ona nie ma oka. Ale dziwne. Ona nie ma jednego oka. No już poczekaj. Na razie siatkę. Sadzyk. Zobaczymy, czy uda się jeszcze dzisiaj coś łoszukać. O, linek niech idzie tutaj do siatki. Później mu oczywiście, że wrócimy wolność, ale na razie niech posiedzi sobie tutaj z nami. O, tutaj będzie ci dobrze. A ja zakładam ponownie zestaw. No zestaw, jaki się sprawdził, to był biały z czerwonym. Także zakładamy znowu kanapkę biały z czerwonym robakiem. Jest. Mamy jakąś drugą rybkę, ale drugą rybką będzie płoteczka. O, drugą rybką jest płoteczka na białe robaki. O. Wymykaj do siatki. Jeszcze mi zrobiła kupę na palca. Wredna. Wredna, wredna. Dobra, trzeba chyba tutaj też założyć taki sam zestaw, czy jeszcze chwilę postoimy? Jeszcze postawimy chwilę na tutaj, na białego robaka tylko. I niech stoi. Trochę też na białego. Może jakieś inne gatunki będą się trafiały, chociaż moim celem, który już zrealizowałem, jest lin. Coś mi się dziwnie spławik zachowuje tutaj. Z czerwonym robakiem. Bardzo dziwnie.
Tak ni to nie branie, ni to, ale dziwnie. Wiatr niby jest, niby coś tam ściąga, ale to jest takie trochę podejrzliwe, podejrzane. Za chwilę przytniemy, zobaczymy. Nie, chyba to jednak nie było nic związanego z rybą, ale i tak dziwnie to wyglądało, dlatego trzeba było przyciąć. Dobra. Jeszcze raz wyrzuciliśmy, zostawiliśmy i niech sobie tam stoi. Mamy jakąś drobną rybkę. Drobną rybką okazuje się bardzo malutka krasnopiórka. Zmykaj, za mała jesteś, żeby ci wkładać do sadzyka. Mamy kolejną rybkę, kolejną rybkę, kolejną niedużą rybkę. Kolejną niedużą rybką jest... Co tu się stało? Boże, jak ja nie lubię tych kołowrotków maczowych. Będzie krasnopiórka. Wiecie, dlaczego nie lubię strasznie kołowrotków maczowych? Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja mam to często. Żyłka dostaje się tutaj pod szpulę i się po prostu zwija. No i trzeba rozkręcać całą szpulę, wyciągać, żeby to wyjąć. Powiedzcie mi, czy macie jakiś na to, zaraz zgubisz i będzie w ten patent, żeby tego unikać. I teraz czeka mnie zdejmowania. To najgorsze jest to, że to się tak zawija. Strasznie się zawija. No dajcie znaka. Kto ma patent na to? Na takie rzeczy. Czemu to się tak robi? <laughs> Zamiast łowić, to muszę tutaj to odplątywać. Co to może być? A, to będzie pan Krąpik. Pan Krąpik podszedł do moich zestawów. Niekoniecznie o to mi chodziło, ale jest. To jest.
O, idź do siatki. Jeszcze można zarzucić ten zestaw? Chyba tak. Niewiele tutaj się zmieniło. A już miałem nadzieję na kolejnego lina. No niestety. A tak fajnie spławik jechał. Tak jakby to był linek. Ogólnie to te ryby dzisiaj nie bardzo chętnie współpracują. Myślałem, że naprawdę połowię dużo płoci, dużo krasnopiór, a one praktycznie nie biorą. Jedna płotka, jakieś dwie małe krasnopiórki, krąpik, no i ten pierwszy linek. No fajnie, cieszy on najbardziej. Liczę może jeszcze na jakieś, no ale na chwilę obecną jest jak zaczarowany. Mimo tak fajnego miejsca, dzikiego miejsca. No cóż, pozostaje tylko czekać, cierpliwie czekać. Mamy kolejną jakąś nie za dużą rybę. Kolejną nie za dużą rybą jest płoteczka. Płoteczka, patrzcie, taka no nie za duża ta płoteczka. Robaka, no to płoteczka może sobie wylądować w sadzyku. A dlaczego płoteczka może sobie wylądować? Ponieważ u mnie nie ma wymiaru ochronnego dla płotki. Mamy coś fajniejszego. No, coś dużo fajniejszego. O, co to będzie za rybol? Cóż to będzie za rybol? Ale fajny rybol. Wiecie, co to będzie? <laughs> Naprawdę fajny okoń. Naprawdę fajny okoń. Taki fajny okoń. A wiecie, na co wziął? Na białe robaki. Wariat wziął. Ale się tam zażarłeś, skubańcu. Masz szczęście, że mam ze sobą wyhaczacz. Bo tak byś mógł marnie skończyć. O, a tak? Ładne okonisko. Idź na razie do siatki. No więc powoli trzeba kończyć mój dzisiejszy wypad na ryby. Także ogólnie Tak średnio, że tak powiem, bo no dzień dobry, fajnie zameldował się lin, już nabrałem takiego optymizmu, że będzie fajnie połapane, może więcej tych linów wejdzie. No a tutaj po tym linie długo, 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 zupełnie nic, później jakaś płoteczka, później jakaś druga płoteczka, krąpik, no i fajny okonek się na koniec zameldował. Rybki na razie są w podbieraku. O tutaj, o tutaj, o tutaj, o, o, o. W podbieraku mówię, w sadzyku. No i za chwilę będę je wypuszczał. No i przede wszystkim wam je teraz może pokażę. Może od razu je wypuszczę, żeby już nie było. O, o tak, tutaj zobaczycie sobie. O, czekajcie, ustawię to dobrze, żeby było wszystko fajnie widać. O, no i dobra, wyciągamy rybki. Zacznijmy może od płotek, bo to jest najmniejsze płoteczki. O. Oj, o ty, sprytna. Tak nie wolno uciekać. Taka nie za duża płoteczka. Druga również, tak jak wspominałem, u mnie te ryby nie mają wymiaru, dlatego można sobie je przetrzymać w sadzyku, w siatce. Krąpik, oczywiście nie za duży ten krąpik. Zmykaj. I okonek. Okonek to była naprawdę taka bardzo fajna niespodzianka, tym bardziej, że to złapany okoń na białe robaki. Także taki fajny garbus. Pokaż grzbieta. Pokaż no grzbieta. O, takie fajne garbusisko. Myślę, że ma z 25, no może 7 centymetrów, bo taki długi, długaśny, długaśny, długaśny. Zrób papa i zmykaj. Zmykaj, zmykaj, rośnij. No i przepiękny lin. Przepiękny lin. Po tą rybę tutaj przyjechałem, co prawda. No i tą rybę udało mi się złowić. Zobaczcie sami, jaka śliczna ryba. Jednooki linek, ale jest. Tutaj nie ma jednego oka. Coś mu się musiało przytrafić niezbyt fajnego. Także myślę, że taki ze 38 centymetrów, bo jest długi. Chyba że go zmierzymy zaraz. Ale złoty jest strasznie. Zaraz zobaczę, czy mam pod ręką miarkę. Jak mam miarkę, to ją go zmierzę. Jest miarka. Także za chwilę szybciutko zmierzymy lina. Ile ma centymetrów?
Chodź. Chodź, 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 chodź. Wiecie, ile ma centymetrów? Ej, dług duży lin. Myślałem, że on mniejszy jest. A on ma... Już wam mówię ile. Proszę. On ma 41 centymetrów. Patrzcie sami. O. Tutaj, no dobra, tutaj jest centymetr mniej. O proszę, o tak może, o. 40 centymetrów, 41 centymetrów. Piękny lin. Dobra, wracaj do domu, prosiaczku. Papa, rośnij. Jak ponownie złowię lina bez oka, to będę wiedział, że to ten, którego już tutaj złapałem. No dobra, trzeba kończyć dzisiejszy materiał z przepięknej, dzikiej wody. Oczywiście wody należącej do PZW, aczkolwiek prawie że ono w ogóle tutaj nie ingeruje. Czasami są jakieś zarybienia, ale ta woda żyje swoimi prawami. Jest mega mocno zarośnięta, prawie jak dzika. Dobra, tyle z dzisiejszego odcinku. Oczywiście zapraszam na linki w opisie do subskrypcji, jak Wam się oczywiście podobało, i na inne filmy. Trzymajcie się, cześć!